W momencie słyszałem Cię lepiej, tutaj na wskaźniku na, na trójkę się podniosło, modulacyjnie na piątkę, więc byłeś zrozumiały, teraz Cię nie zrywało tak jak wcześniej. No ale pozostałe dwa przekazy, pozostałe mm, dwie wiadomości, które nadawałeś do mnie, no to zrywało bardzo, zrywało. Moim zdaniem antena Baofenga lepsza była na samym początku, nie było żadnego problemu z Twoją korespondencją. Na piąteczkę Cię słyszałem. Proszę bardzo, spróbuj jeszcze coś nadać, ja w dalszym ciągu nagrywam.
Przemieścić w inne miejsce, jak będzie z tego miejsca.
Ewentualnie możesz przekręcić tą Baofenga antenę i dla porównania, dla porównania nagrać, yy, znaczy nagram Ci i Ci potem prześlę, jak to wyszło.
No dobrze, no to tak zrobię, przykręcę jeszcze raz tego Baofenga. Ja tutaj wyszedłem pomiędzy bloki, w tej chwili stoję na takiej y, dużo, dużo większej otwartej przestrzeni i mam nadzieję, że to teraz y, lepiej do Ciebie leci. Proszę jeszcze, jakbyś mógł raz powiedzieć, jak to, jak to tam wygląda ta łączność w tej chwili.
No teraz odbieram Cię na piąteczkę, sygnał też się poprawił, jak wyszedłeś na otwartą przestrzeń. Yy, no tak jak mówiłem, przekręć tego Baofenga, oryginalną antenkę, spróbuj coś nadać, zobaczymy, czy coś się podniesie yy, ponad tą trójkę. No jeżeli się podniesie, no to odpowiedź będzie jasna, że, że antena yy, fabryczna jest lepsza. Notabene ostatnio miałem yy, przyjemność bądź yy, rozbierać tą antenę, bo yy, przestała mi łapać w ogóle. Yy, S W R na, yy, podczas pomiarów był w kosmos w ogóle yy, wywalony. Yy, Po czym okazało się, że po prostu jeden, jeden kabelek, bo to jest antena helikalna, yy, tam zaraz przy, przy, przy złączu się yy, nawet nie odlutował, tylko po prostu pękł, pękł kawałek drutu miedzianego. Po czym przylutowałem to i z powrotem antena działa. S W R w obu pasmach w granicach półtora, jeden osiem, więc jak najbardziej jak na ręczną antenę, tym bardziej, że jest to antena fabryczna, dla mnie jest ok. Proszę bardzo, mikrofon do Ciebie.
Dobrze, no to ja w takim razie przykręcam tego Baofenga jeszcze raz i zobaczymy na tym Baofengu, jak to jeszcze raz będzie leciało do Ciebie. Także daj mi chwilkę i za chwilę się odezwę.